Druga połowa października to okres, w którym wchodzimy we wspomnienia. To czas refleksji i dlatego, proszę Państwa, zapraszamy bardzo serdecznie do Międzynarodowego Centrum Sztuk Graficznych na wystawę, która dotyczy wspomnień i w której wspomnienia są głównym tematem, o czym świadczy sam tytuł WALIZKA WSPOMNIEŃ. Autorem tej wystawy jest Grzegorz Frydryk, z którym porozmawiamy o tym, czym jest tytułowa walizka wspomnień oraz o tych wspomnieniach, które warto pamiętać, a także o tych, które ulatują. Panie Grzegorzu, witam serdecznie i rzeczywiście rozpocznijmy od walizki wspomnień, ale też od tej walizki, która za naszymi plecami, bo nie jest to przypadkowa walizka.
Walizka wspomnień to jest właśnie tytuł wystawy. Jest to wystawa, którą poświęciłem mojej babci, która w czasie drugiej wojny światowej została wywieziona na przymusowe roboty do Niemiec. I tutaj właśnie ja chciałem tą walizkę przedstawić na wystawie. Jest to oryginalna walizka, z którą babcia wróciła właśnie z Niemiec do Polski. I walizka właśnie jest dla mnie takim symbolem podróży, przejścia jakby z tego świata do następnego. Też mówi się często, że ktoś jest na walizkach, czyli jest ktoś w takiej nieustannej podróży. Walizka też jest właśnie takim symbolem stanów takich różnych emocjonalnych, uczuciowych, które są gdzieś w nas, prawda? I czasem można do tej walizki coś schować, zamknąć tą walizkę, a po pewnym czasie można wrócić do tej walizki, można pooglądać się, zobaczyć na nowo.
Tak bardzo często przechowujemy właśnie różne rzeczy w starych walizkach, gdzieś na strychach, no a najczęściej te stare rzeczy to są pozostałości po wydarzeniach, które miały miejsce, czyli de facto budulec naszych wspomnień.
Tak. Dla mnie właśnie ważne w mojej twórczości są takie wspomnienia i w zasadzie ja buduję swoje grafiki na zasadzie jakichś takich wspomnień. Często właśnie zmagałem się z czymś takim, że na przykład próbowałem jakichś takich abstrakcji czystych, ale jakoś te abstrakcje, może to nie było w moim stylu, prawda?
Nie wychodziły.
I dla mnie ważny jest jakiś taki treść, temat i po prostu staram się później szukać jakiegoś takiego formalnego rozwiązania na to wszystko.
No tutaj tematem jest właściwie bohaterką, taką pierwszoplanową jest babcia, ale kiedy patrzę na tę wystawę, także kiedy czytałam tekst, który pan Grzegorz przygotował i który także Państwo będą mieli okazję przeczytać, to wydaje mi się, że po prostu tematem jest też rodzina, generacyjność, to co się przekazuje z pokolenia na pokolenie, to jak członkowie rodziny wchodzą ze sobą w interakcję i jak budują nawzajem swoją tożsamość.
Tak. Właśnie ta wystawa też jest takim jakby introspekcja, prawda? Takie jakby przeglądnięcie się w tej swojej historii swojego życia. I właśnie no, z babcią takie przedstawiam tutaj wspomnienia. Ukazuję tutaj na tych grafikach właśnie przedmioty, które mi się kojarzą z babcią. Czyli między innymi tutaj właśnie ta spódnica kraciasta, w której babcia wróciła właśnie do Polski z Niemiec. Tutaj też takie gablotki przedstawione są, które właśnie są w takich pudełeczkach, pozamykałem jakby takie zdjęcia. I te zdjęcia się przenikają nawzajem i też tam są wstawione takie elementy roślinne. I te elementy roślinne dla mnie są też takim symbolem, bo to jest jakby taki symbol takiego życia, prawda? Są
Wzrastanie, ale też przemijanie w pewnym momencie.
tak, wzrastania, ale też przemijania, prawda? Są takie różne nasionka, prawda? I babcia może dla mnie była też takim przykładem takiej roślinki, która jakby no, przez te wojenne trudy, poniewierkę nie mogła jakby tak się rozwinąć w pełni, prawda? Nie mogła wydać takich w pełni tych owoców.
A jednocześnie wydała piękne owoce generacyjne pańską mamę.
Tak, tak, tak.
No i w pewien sposób również pana ukształtowała. Myślę, że dla mnie to też było niezwykle fascynujące, kiedy się zorientowałam, jak ważnymi były postaci kobiece w pana życiu.
Dokładnie.
Właśnie babcia, mama to są te współbohaterki wystawy.
Tak. Tak, to prawda. Właśnie babcia ma to takie...
Teraz żona, bo o żonie nie zapominajmy, wspaniała żona pana Grzegorza, która co prawda nie jest bohaterką wystawy, ale bez której tej wystawy w pewien sposób by nie było.
Tak, tak. <laughs> Oczywiście, tak. I właśnie no, tutaj właśnie też przedstawiłem takie grafiki, to można je zobaczyć tam z tamtej strony. Życie z życia, prawda? Że życie przenika się nawzajem i tam na tych zdjęciach można zobaczyć, że jest zdjęcie babci nałożone, później moje i mojej mamy. I tak jakby te warstwy się nakładają na siebie i wiadomo, jedno życie rodzi się z drugiego, prawda?
Tak, w ogóle bardzo interesującym aspektem tej wystawy jest również, no, powiedziałabym, pewnego rodzaju wielomedialność, prawda, czy wieloobiektowość również, bo dominująca rzecz jasna jest grafika jako medium, ale mamy tutaj też zdjęcia, mamy obiekty, mamy rozmaite miksy, nazwijmy to tych podstawowych i nie tylko podstawowych technik graficznych. Czy coś o tym, panie Grzegorzu, zechciałby pan jeszcze krótko opowiedzieć? Jakie techniki pan wykorzystał i dlaczego takie decyzje?
Tak. Ja jestem po warsztacie, prawda? I bardzo lubię właśnie takie techniki tradycyjne, graficzne.
I właśnie to się od tego rozpoczęło, że rozpocząłem te grafiki tworzyć w technice akwaforty i tutaj można zobaczyć właśnie, są takie wspomnienia o babci też. To są takie grafiki, to są takie przedmioty, które kojarzą mi się z babcią. Czyli tak klubowe zapałkami, prawda? Babcia paliła właśnie papierosy.
I to te konkretne i żadne inne, z tego co pamiętam.
Tak. I to te konkretne żadne inne.
Mhm.
I właśnie to ja sobie tak opisałem, że to jest taka szata jakby zapachowa tej mojej babci. Czyli właśnie pastylki miętowe, krem Nivea i klubowe. I tutaj właśnie przedstawiłem te grafiki właśnie. To są takie wspomnienia właśnie związane z tymi jakby zapachami, wspomnieniami. Jest tam pokrzywa, czarny bez, to są też takie rośliny, które babcia właśnie bardzo lubiała i babcia w zasadzie do końca życia zachowała włosy takie czarne. I ona...
Niesamowite, pewnie wiele kobiet bardzo by jej i wtedy, i dzisiaj zazdrościło.
Tak. I moja mama właśnie też takie włosy ma, jest po 70 i w zasadzie ma czarne włosy, nie farbuje. I babcia właśnie myła włosy pokrzywą tylko.
Proszę. Czyli rzeczywiście jest to taka opowieść o bardzo też intymnych aspektach życia pańskiej babci.
I tutaj też przedstawiłem takie kartki jakby z kalendarza. To są właśnie te 4 lata, które babcia spędziła w Niemczech na tych przymusowych robotach. I też była ciekawa historia, bo jak chciałem tą pieczątkę właśnie stworzyć do tego kalendarza, to też był problem właśnie, bo weszła niedawno ustawa o zakazie symboli, prawda, nazistowskich.
Tak.
No i udało mi się, że przed tą ustawą właśnie, że mi drukarnia zrobiła taką pieczątkę.
No tak, bo to rzeczywiście mógłby być kłopot. To też pokazuje, że co prawda to jest bardzo dobre prawo, bo wiemy, że te symbole były bardzo często w sposób niewłaściwy wykorzystywane, ale jednocześnie pokazuje też pewną ambiwalencję, prawda, że czasami chcemy jakiś symbol wykorzystać nie dlatego, że się utożsamiamy z jakąś ideologią, tylko dlatego, że po prostu opowiada nam o przeszłości, prawda? I zakaz jego używania właściwie jakoś tam wymazuje nam przeszłość, czyli też wymazuje wspomnienia.
Tutaj może jeszcze chciałem opowiedzieć o tych pracach, które są po tej stronie.
Mhm.
No, to jest historia, wiadomo, życia mojej babci, mojej mamy i moja, która się przeplata. I też tutaj właśnie ukazuję takie zmaganie się z moją chorobą, bo no niestety jestem chory na Parkinsona i zmagam się z tą chorobą. I stwierdziłem, że właśnie jak chcę też w ten cykl wpleść właśnie jakby tą historię tej swojej choroby.
Tym bardziej, że właściwie te pana dwie bohaterki też zmagały się z różnymi, no nazwijmy to elementami wykluczenia. Przede wszystkim babcia, która, jak pamiętam, była analfabetką do końca życia i jak pan to pięknie ujął, bardzo pan podziwia to, że była w stanie żyć w świecie, który właściwie do niej nie mówił.
Dokładnie.
Dla nas jest bardzo trudno wyobrazić sobie, pewnie dla wszystkich państwa, którzy nas oglądają i którzy przyjdą na wystawę, że można wejść do sklepu i kompletnie nie wiedzieć, jakie produkty mamy przed sobą, no bo wiemy o nich dlatego, że umiemy przeczytać to, co jest napisane na opakowaniu.
Dokładnie tak.
Wiemy też, do czego się przydają, prawda? A tego wszystkiego pańska babcia nie mogła wyczytać, a jednak świetnie radziła sobie z życiem.
Właśnie tak myślę, że babcia była może taką artystką abstrakcyjną, bo cały ten świat, całe te znaki to były dla niej taka czysta abstrakcja po prostu.
Dokładnie, ja trochę umiem sobie, ale tylko trochę wyobrazić jej odczucia, pamiętając moje pierwsze wrażenia z pobytu, nawet nie w Chinach, bo tam bardzo dużo napisów było również po angielsku, ale w Rosji. Ja należę do pokolenia, które się języka rosyjskiego i tym samym alfabetu używanego w Rosji nie uczyło. I rzeczywiście mój pierwszy pobyt w Kaliningradzie, to te pierwsze 2 dni to był świat, w którym było mnóstwo napisów i one nic mi nie mówiły. Były dokładnie jak abstrakcja, mimo tego, że no przecież coś znaczyły.